Czy mnie kochasz? Czy mnie kochasz więcej niż ci? To pytanie stawia Chrystus każdemu następcy świętego Piotra. To pytanie postawił także w roku 1903, kiedy został wybrany po śmierci Leona XIII nowy papież Giuseppe Sarto, który przyjął imię Piusa X. Patron dzisiejszego dnia, święty Pius X. Wszystko to, co słyszeliśmy w wyznaniu tak przejmującym i wzruszającym świętego Pawła, skierowanym w liście do Tesaloniczan, wszystko to odnosi się także do niego. Głosił prawdę Bożą w czasach trudnych, w czasach, w których podnosiły się bardzo powszechne głosy ówczesnych intelektualistów, także niektórych członków Kościoła, podważających obiektywność prawdy Bożej, mówiących o tym, że dogmaty są ważne w chwili ich ogłoszenia, ale potem tracą swoją siłę i moc i prawdziwość, bo każdy czas ma swoją prawdę. I pośród tamtego zamieszania on, człowiek niezwykle wrażliwy na ludzką biedę, z niej osobiście się także wywodził, jako syn prostego listonosza z weneckiej ziemi, jako dziecko dziesięciodzietnej rodziny, utrzymywanej przez pracę tego jednego biednego listonosza wiejskiego i niestrudzony trud swojej matki. On, człowiek zatroskany o sprawy także społecznej i sprawiedliwość międzyludzką, jako pasterz najwyższy Kościoła stał się nieugiętym obrońcą tego, co znaczy Ewangelia, co znaczy prawda głoszona przez Kościół całemu światu, co znaczy ta prawda głoszona z miłością, w porę i nie w porę, właśnie po to, by nie światu, nie ludziom się przypodobać, ale by dać świadectwo o Chrystusie, który jest prawdą, drogą i życiem.
A przy tym to jego zatroskanie o dzieci, by mogły przyjść do Chrystusa jak najwcześniej i już jako dzieci około 7-letnie mogły, jeśli pozwala im na to właściwe przygotowanie, przystąpić do wczesnej Komunii Świętej. On zatroskany także o to, aby rozwijały się nauki rodzącej się pierwszej wojny światowej. Ile tylko mógł, próbował przeciwstawić się konfliktowi, który rozlał się na Europę i świat, stając się tak zwaną Wielką Wojną. I w pierwszych tygodniach, w sierpniu 1914 roku, przeżywając ogrom bólu z powodu nieszczęścia, które zaczyna zalewać całą Europę. Wiemy, że to nieszczęście w sposób szczególny dotknęło także polskich ziem, które stały się areną zmagań między zaborcami. I także przelewanej również tu w okolicach Łodzi bratniej polskiej krwi żołnierzy służących w różnych zaborczych armiach. Przeżywając to wszystko, składał Bogu w ofierze siebie za zwycięstwo pokoju, za zwycięstwo Bożej prawdy, miłości, po to, aby ci, którzy wierzą w Chrystusa, mieli pełnię życia. Warto przypomnieć także, drodzy siostry i bracia, że właśnie to On ustanowił święto Matki Bożej Częstochowskiej 26 sierpnia. I że właśnie to On wyraził zgodę na to, aby do litanii loretańskiej dołączono wezwanie Królowo Korony Polskiej. W czasach, kiedy Polska nie istniała jako państwo niepodległe. Wielki papież. Wielki papież, którego hasłem było Instaurare omnia in Christo. Odnowić wszystko w Chrystusie. I który według przepowiedni Malachiasza Cały swój wysiłek papieski, pasterski streszczał w jednym haśle Ignis Ardens, płonący ogień. Pierwszy papież wybrany na początku XX wieku. Ogłoszony świętym Kościoła w latach 50. ubiegłego wieku przez Piusa XII. Ostatnim papieżem tego wieku, wprowadzającym nas w wiek XXI i w trzecie tysiąclecie. Jan Paweł II. Wiemy, jako hasło miał totus tuus, cały Twój, Chryste, cały Twój, Matko Najświętsza. I także on w tej przepowiedni Malachiasza był związany ze światłem i ogniem, które ma płonąć dla zbawienia świata poprzez posługę pasterską niezmordowaną aż do końca. I dlatego też jego pontyfikat został określony ex labore solis, z ciężkiej pracy słońca. Był słońcem, był światłem dla całego świata. Ale też wiemy, jak bardzo za tą jego posługą światła i niesienia światła Chrystusowego świata, jak bardzo za tym wszystkim krył się trud, a potem cierpienie znoszone z bezprzykładnym heroizmem na oczach całego świata. Drodzy siostry,